Rada Galaktyczna śmiała się z jej nagich dłoni, aż zebrała ogień z piasku na ich oczach. Na pustynnej planecie Zahar, gdzie piasek potrafi roztopić stal, kadetka ludzka Aurora Vega staje samotnie naprzeciw najbardziej zaawansowanych technologicznie wojowników we wszechświecie. Nie ma broni, nie ma zbroi, ma tylko nagie dłonie i coś, czego nikt nie rozumie. Kiedy wszyscy się śmieją, ona klęka. Kiedy wszyscy patrzą z pogardą, ona zaczyna szeptać do piasku. I wtedy pustynia ożywa. To nie jest historia o technologii. To historia o pamięci. O ogniu starszym niż galaktyki. I o kobiecie, która go obudziła. Jeśli lubisz historie pełne napięcia, zwrotów akcji i emocjonalnych momentów, zasubskrybuj teraz, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co poczułeś, kiedy ogień zaczął tańczyć. Ta opowieść to nie tylko sci-fi, to wezwanie do pamięci i początek nowej ery. Na skraju galaktycznego systemu, na planecie znanej jako Zahar, rozciągała się pustynia tak gorąca, że piasek parzył skórę przez obuwie ochronne. To właśnie tam Rada Galaktyczna przeprowadzała swoje najcięższe testy, rytuał przejścia, przez który musiał przejść każdy kadet aspirujący do służby międzygwiezdnej. Obcy z różnych światów, każdy w lśniącej zbroi, z bronią plazmową i maskami filtrującymi, zebrali się przy kapsule transportowej. Powietrze było gęste od napięcia i kurzu. Każdy wiedział, przeżyją tylko najbardziej wytrzymali. Ale nikt nie spodziewał się tego, co miało nadejść. Spośród sylwetek wysiadających z transportowca, jedna przyciągnęła szczególną uwagę. Nie miała ani maski, ani zbroi. Jej dłonie były nagie, a ubranie lekkie, proste, jakby zupełnie nieprzystosowane do ekstremalnych warunków Zaharu. Miała rude, krótko ścięte włosy, a na szyi zawieszony kryształowy medalion, częściowo schowany pod materiałem. Gdy stanęła pośród kadetów, zapadła cisza, a potem wybuchły śmiechy. Czy to jakiś żart? Rzucił jeden z obcych, błyskając cybernetycznym okiem. Aurora Vega, bo tak brzmiało jej imię, nie odpowiedziała. Jej wzrok był spokojny, skupiony na piasku pod stopami. Nie wykonała żadnego gestu obronnego, nie próbowała się tłumaczyć. Po prostu stała, jakby jej obecność sama w sobie miała znaczenie, jakiego nikt jeszcze nie rozumiał. Kadet Korzał, znany z arogancji i brutalności, wyszedł naprzód i teatralnie podał jej parę rękawic ochronnych. Nie połam sobie paznokci, człowieczko, syknął z pogardą. Aurora spojrzała na niego tylko przez ułamek sekundy i odrzuciła rękawice. Komendant Sarel, obserwujący wszystko z góry, nie zareagował.
Wiedział, że Zahar sam oddzieli silnych od słabych, nie zawsze według definicji, jaką narzucali młodzi. Ubrany w ceremonialne szaty i noszący cybernetyczne oczy, milczał, analizując Aurorę, jakby znał jej twarz z dawnych czasów. Pustynia też zdawała się ją rozpoznawać, wiatry nagle ucichły, a kurz opadł wokół jej stóp. Gdy zadanie zostało ogłoszone, przetrwać trzy dni bez wsparcia, korzystając tylko z własnych umiejętności, kadenci rozproszyli się, uruchamiając drony, systemy filtracji, rozbijając mobilne obozy. Aurora natomiast ruszyła w przeciwnym kierunku. Zaczęła chodzić boso po piasku, klękać, przesypywać go przez palce. Jej ruchy przypominały rytuał. Korzał i jego towarzysze śledzili ją z ukrycia, drwiąc i nagrywając wszystko na swoje urządzenia. Jednak było coś niepokojącego w tej prostocie. Aurora nie wyglądała na zagubioną. Jej ruchy były zbyt precyzyjne, jakby wykonywała instrukcję znaną tylko jej. Jej palce delikatnie rozgarniały piasek, a wzrok pozostawał nieruchomy, skupiony. Jeden z młodszych kadetów szeptem zapytał Korzała. Skąd ona w ogóle się tu wzięła? Przecież ludzkość nie ma dostępu do programu Zaharu. Korzał wzruszył ramionami. Pewnie protekcja. I tak długo nie wytrzyma. Po kilku godzinach piasek zaczął delikatnie zmieniać kolor tam, gdzie siedziała Aurora. Niektórzy mówili, że to złudzenie optyczne od gorąca. Inni jednak czuli w powietrzu coś nowego, jakby pustynia reagowała na jej obecność. Komendant Sarel uaktywnił wewnętrzny skaner. Serce Aurory biło wolno, równomiernie. Wokół niej nie wykryto żadnej technologii. A jednak temperatura piasku rosła. Aurora zamknęła oczy i położyła dłonie płasko na powierzchni. Kiedy wstała, miała w palcach grudkę piasku, która nie rozsypywała się, lecz świeciła lekko bursztynowym światłem. Nikt nie zbliżył się, ale każdy patrzył. Śmiechy ustały. Coś się zaczęło. Coś, czego nikt, nawet Rada Galaktyczna, nie przewidział. O dzień później temperatura na Zaharu była jeszcze wyższa. Aurora siedziała w tym samym miejscu, otoczona kręgiem ciemniejszego piasku. Kadet Korzał, znudzony brakiem akcji, postanowił podejść bliżej, oczywiście z aktywowaną kamerą. Ludzka szamanka w piaskownicy, mruknął, udając powagę. Pozostali kadenci zaśmiewali się, a transmisja była już udostępniana we wewnętrznej sieci szkoleniowej. Jednak Aurora nie reagowała. Jej ręce znowu przesiewały piasek, jakby szukały czegoś konkretnego. Korzał rzucił w jej stronę kawałek metalu. Zrób z tym coś pożytecznego, jeśli naprawdę jesteś taka magiczna.
Kiedy obiekt uderzył ziemię przed nią, piasek wokół zadrżał. To nie był zwykły podmuch wiatru. Dźwięk był zbyt głęboki, jakby coś odpowiedziało z podziemi. Aurora powoli podniosła wzrok, nie na Korzała, lecz na punkt, w którym dotknął piasku. Jej oczy zabłysły, a potem znów spuściła wzrok i powróciła do swojej pracy. Kilku kadetów przestało się śmiać. Czy ty to czujesz? Zapytał cicho jeden z nich. Jego miernik ciepła pokazywał gwałtowny skok temperatury w promieniu trzech metrów od Aurory. Inny próbował zresetować swoje urządzenie, sądząc, że to błąd systemu. Korzał, mimo wątpliwości, nie chciał pokazać strachu. To tylko lokalna anomalia. To nic. Patrzcie, zaraz się stopi. Ale jego głos nie był już tak pewny. Tymczasem Aurora wyciągnęła z piasku coś, co wyglądało jak skamieniała kula. Trzymając ją obiema dłońmi, zaczęła szeptać w języku niezrozumiałym dla kadetów. Dźwięk nie przypominał żadnego znanego dialektu galaktycznego. Był melodyjny, prastary, jakby śpiewała z samą planetą. Pasek wokół niej zaczął pulsować, jakby odpowiadał echem. Tylko komendant Sarel nie był zaskoczony. Jego oczy zwęziły się z koncentracji. Kiedy jeden z młodszych kadetów próbował podejść bliżej, ziemia pod jego nogami zadrżała. Zrobił krok w tył, a jego but był lekko przypalony. Krzyknął, a reszta odskoczyła. Aurora otworzyła oczy i spojrzała na niego. Nie ze złością, z troską. Nie jesteście gotowi, wyszeptała. Nikt jej nie zrozumiał, ale sens dotarł do nich mimo wszystko. Korzał, sfrustrowany i zawstydzony, podjął decyzję. Sięgnął po swój karabin plazmowy. Dość tych sztuczek. To prowokacja. Jeśli nie jesteś jedną z nas, to nie masz tu czego szukać. Jego palec zbliżył się do spustu, ale komendant Sarel nagle przemówił. Opuść broń, kadet. Cisza, która nastała po tym rozkazie, była cięższa niż burza. Wszyscy zamarli. To był pierwszy raz, gdy komendant przerwał milczenie. Korzał cofnął się o krok, zaskoczony. Panie? Ona nie jest zagrożeniem, odpowiedział Sarel. Jest odpowiedzią. Te słowa zawisły w powietrzu jak wyrok. Aurora spojrzała w stronę komendanta, a jej usta poruszyły się bezgłośnie, jakby wypowiadała dawno zapomniane imię. Wszyscy czuli, że coś się zbliżało. Coś, co wykraczało poza technologię czy siłę militarną. Nagle kula w jej rękach zaczęła świecić intensywnie. Czerwony żar bił z jej środka, jakby w środku płonęło mikrosłońce. Kadenci zaczęli się cofać, a Korzał stracił pewność siebie. Jeden z nich zapytał szeptem, czy to ogień?
Aurora uśmiechnęła się lekko. Nie odpowiedziała, ale piasek pod jej stopami zapłonął żywym ogniem, bez paliwa, bez iskry, tylko z woli. Piasek wokół Aurory przestał być zwykłą materią. Pulsował, żył. Kolor zmieniał się z bursztynowego głęboki karmazyn, jakby planeta reagowała na coś zapomnianego. Kadenci, dotąd pewni siebie i uzbrojeni po zęby, stali w milczeniu. Aurora uniosła kulę na wysokość klatki piersiowej, a ciepło, które z niej biło, nie parzyło, otulało. Jeden z czujników zamontowanych w hełmie kadeta eksplodował pod wpływem przeciążenia. Korzał, wewnętrznie rozdarty między dumą a przerażeniem, zbliżył się jeszcze o krok. To niemożliwe. To nie może być ogień. Bez tlenu, bez iskry, ale sam nie wierzył w swoje słowa. Aurora spojrzała na niego, tym razem bez uśmiechu. To nie ogień, którego nauczyliście się kontrolować. To pamięć planety. Głos jej był cichy, lecz wyraźny. Jakby każda sylaba przenikała przez skafandry i rezonowała z czymś ukrytym w duszy. Komendant Sarel aktywował swój prywatny kanał transmisji. Jego oczy rozszerzyły się, analizując skład energetyczny zjawiska. To niemożliwe. Sygnatura identyczna z legendą o płomieniu piaskary. Jego głos drżał, nie ze strachu, lecz z respektu. Legenda, którą znali tylko najstarsi w Radzie, opowiadała o ludzkiej cywilizacji zaginionej w czasach przedgalaktycznych, zdolnej do współistnienia z rdzeniem energetycznym planet. Aurora była echem tej cywilizacji. Kadenci zaczęli się dzielić. Jedni chcieli przerwać test i wrócić do bazy, inni, zaintrygowani, podeszli bliżej. Gdy jeden z nich sięgnął dłonią do światła, ciepło objęło go łagodnie. Łzy napłynęły mu do oczu. To przypomina dom, wyszeptał. I wtedy wszyscy zrozumieli. Ten ogień nie niszczył. On przypominał, uczył, łączył. Korzał jednak nie potrafił zaakceptować tego, czego nie rozumiał. Zacisnął pięści i rzucił w Aurorę ładunek chłodzący. Wybuch zamarzającego powietrza miał zgasić wszystko. Ale ogień pozostał nietknięty, a aura wokół niego pojaśniała. Aurora nie ruszyła się nawet o centymetr. Spojrzała tylko w niebo, jakby czekała na znak. I wtedy niebo odpowiedziało. Z nieba spadł błysk. Nie był to meteor, lecz impuls energetyczny identyczny z tym, który bił z jej dłoni. Wielu padło na kolana. Kadenci, dotąd pewni własnej potęgi, zobaczyli coś, czego nigdy nie uczono ich w akademiach. Korzał cofnął się, jego twarz wykrzywił gniew, ale i wstyd. Wiedział już, że nie jest najpotężniejszy w tym kręgu. Wiedział też, że przegrał nie walkę fizyczną, ale starcie dusz. Aurora, spokojna, postawiła kulę z powrotem na piasku. Energia nie zgasła. Zaczęła rosnąć.
Zahar pamięta, powiedziała, nie patrząc na nikogo konkretnego. I wybiera tych, którzy słuchają. Te słowa były jak wyrok. Kadenci zamilkli. Komendant zamknął oczy, po czym aktywował tryb awaryjny. Zakończyć test. Natychmiast. Ale było za późno. Planeta już odpowiedziała. Krąg piasku wokół Aurory zaczął się rozszerzać. Ziarna piasku podnosiły się, tańcząc w powietrzu jak świetliste iskry. Ktoś szeptał, to jakby sama planeta oddychała. Ostatni obraz tej sceny, który widzieli wszyscy, zanim dane sensoryczne przeciążyły ich systemy, to Aurora stojąca z rozpostartymi ramionami, a za nią ściana płomienia nie zniszczenia, lecz życia. Komendant Sarel był jedynym, który nie odwrócił wzroku. To dopiero początek, powiedział sam do siebie. Wróciło coś, co nigdy nie powinno było zniknąć. Ale nikt jeszcze nie wiedział, jak głęboko sięga ta pamięć. W chwili, gdy piasek unosił się w powietrzu, a ogień tańczył wokół Aurory, komendant Sarel przesunął się powoli w jej stronę. Każdy jego krok był świadomym wyborem, nie jako dowódcy, ale jako świadka. Gdy stanął na skraju płomiennego kręgu, jego oczy zaczęły błyszczeć w rytmie energii bijącej z ziemi. Uklęknął na jedno kolano, co w kulturze Rady Galaktycznej nie było gestem poddaństwa, ale uznania pradawnej obecności. Paskara, wróciłaś, powiedział cicho, jakby słowa miały moc przebudzenia wspomnień. Aurora powoli podniosła głowę. Jej oczy, teraz całkowicie złote, odbijały ogień, ale i coś głębszego, jakby przeszłość ludzkości ożyła w niej w jednej chwili. Nie jestem Piaskarą, odpowiedziała spokojnie. Jestem jej dziedzictwem. Te słowa przeszyły zgromadzonych jak ostrze. Dla wielu z nich Piaskara była legendą, mitologiczną figurą, której imię wymieniało się tylko podczas ceremonii końcowych. A teraz ten mit stał się ciałem i ogniem. Korzał, blady i zdezorientowany, spojrzał na komendanta, szukając potwierdzenia, że to wszystko to tylko iluzja. To niemożliwe, przecież to ludzka legenda, to nie może być prawdziwe. Ale Sarel nie odpowiedział. Jego umysł był zajęty analizą wzorców energetycznych, które już dawno powinny były zniknąć z rejestrów. Wiedział, że to, co widzi, nie da się wytłumaczyć technologią. To było starsze niż technologia, starsze niż Rada, starsze nawet niż same kadry archiwalne. Aurora uniosła ręce, a kula ognia zawirowała nad nią, formując symbol, spiralny znak znany tylko z zapomnianych tablic czasów kolonizacji przedgwiezdnej. Ta planeta nigdy nie należała do waszych maszyn, powiedziała. Zahar jest świadomy. I czekał.
Mini twist. Wokół innych kadetów pojawiły się echa ognia tylko wokół tych, którzy wcześniej okazali wątpliwości lub współczucie. Ci, którzy wyśmiewali, stali w ciemności. Młody kadet Jeren, który wcześniej płakał, odważył się podejść bliżej. Dlaczego M Y? Dlaczego teraz? Zapytał. Aurora spojrzała na niego łagodnie. Bo zapomnieliście, że życie to nie tylko dane i kontrola. Planety pamiętają tych, którzy słuchają. I teraz uczą tych, którzy są gotowi. Ten moment był mikrografem. Kadet musiał zdecydować, wrócić do rutyny militarnej, czy przyjąć nowe, nieznane podejście. W tym samym czasie na orbicie Rady pojawiły się nowe jednostki obserwacyjne, informacja o zdarzeniu dotarła do centrali. Nikt nie wiedział, czy to zagrożenie, czy objawienie. Wśród nich był dyrektor sektora naukowego, który żądał analizy anomalii. Ale transmisje energetyczne Zaharu były niestabilne, jakby planeta sama wybierała, kto może patrzeć. I tylko jedna osoba pozostała w kontakcie. Sarel. Komendant wiedział, że nie może zatrzymać tego, co się rozpoczęło. Auroro Vega, w imieniu Rady Galaktycznej, nie żądam raportu. Proszę o lekcję. Te słowa szokowały kadrę, dowódca prosił o naukę od kadeta. Ale nie było już rangi. Tylko prawda. I ta prawda paliła, nie niszczyła. Aurora skinęła głową, a ogień zaczął powoli wnikać w ziemię, tworząc ścieżkę świetlną przed jej stopami. Korzał, wciąż z tyłu, czuł, że coś w nim pęka. Nie był w stanie zrozumieć tej przemiany, nie tylko świata wokół, ale i samego siebie. Wahał się, czy pójść za nią, czy pozostać w strukturze, która go ukształtowała. Mini cliffhanger zrobił krok w stronę światła, ale zatrzymał się. W jego oczach nie było już pychy. Była pustka, decyzja jeszcze nie podjęta. Ścieżka światła utworzona przez ogień wokół Aurory zaczęła wibrować niskim, pulsującym dźwiękiem. Każdy kadet odczuwał go nie w uszach, ale w klatce piersiowej, jak echo bijące prosto z ich serc. Kula energii unosiła się ponad ziemią i powoli, jakby z własną świadomością, zaczęła poruszać się między kadetami. Jej światło zmieniało się, raz łagodne jak poranny blask, innym razem drgające, ostrzegawcze. Nikt nie mówił. Każdy wiedział. To nie pokaz. To sąd. Kula zbliżyła się do Jerene, młodego kadeta, który pierwszy zrozumiał siłę Aurory. Owinęła go ciepłem, niczym wspomnienie dzieciństwa. W jego oczach pojawiły się łzy nie ze strachu, ale z ulgi. Potem ogień przesunął się dalej. Jeden z kadetów, który wcześniej śmiał się najgłośniej, cofnął się instynktownie, ale kula go dopadła. Nie spaliła. Zatrzymała się przed nim, po czym rozbłysła oślepiająco i zniknęła z jego pola widzenia. Zemdlał na miejscu. Aurora obserwowała wszystko w milczeniu. Jej twarz nie wyrażała triumfu. To nie była zemsta, to była konsekwencja.
Każdy, kto wcześniej szydził, stanął twarzą w twarz z ogniem i swoją prawdą. Ogień nie karał, ale ujawniał. Mini twist. Kula zatrzymała się nagle przed korzałem, który był gotów uciec, ale nie ruszył się. Stał w miejscu, zaciśnięte pięści, drżące ciało. Jeśli mnie osądzisz, to wiedz, że próbowałem zrozumieć, wyszeptał. Światło wokół niego nie eksplodowało. Wręcz przeciwnie, zgasło na chwilę, jakby przyjęło jego słowa. Potem rozbłysło delikatnie. Komendant Sarel zrozumiał wtedy, że nawet najbardziej zamknięci mogą się zmienić, jeśli odważą się stanąć ogniu, nie uciekając. Kula cofnęła się do Aurory i zawisła nad jej głową. Na jej skórze pojawiły się złote znaki, nieznane symbole, które przypominały zapomniane pismo z czasów przedgalaktycznych. Wszyscy kadenci padli na kolana nie z przymusu, ale z poczucia, że są świadkami czegoś, co wykracza poza hierarchię, poza siłę, poza rozkazy. Komendant, w geście niespotykanym, uklęknął jako ostatni. Aurora spojrzała na niego, bez dumy, bez wyższości, tylko z wdzięcznością. Nie jesteście moimi uczniami. Jesteście strażnikami przyszłości, powiedziała cicho. W tym samym momencie cała powierzchnia Zaharu rozbłysła. Satelity Rady oszalały. Ich sensory nie potrafiły przetworzyć impulsu energetycznego, który był jednocześnie ciepłem, światłem i pamięcią. W centrum wybuchu nie było zniszczenia, była harmonia. A w samym środku ludzkie serce trzymające ogień. Mini cliffhanger. Rada Główna odbiera sygnał i ogłasza natychmiastowe zebranie. Nie wiedzą jeszcze, czy Aurora jest bohaterką, czy zagrożeniem. Aurora klęka przy piasku i kładzie kulę z powrotem na jego powierzchni. Ogień znika, ale miejsce, w którym leżała, pozostaje gorące, jakby tętniło nowym życiem. Czas piaskary powrócił, mówi, ale tym razem nie sama będę go nieść. Spojrzenia kadetów spotykają się. Już wiedzą, ich życie się zmieniło. Ich misja również. Nikt nie patrzy już na Aurorę jak na słabą. Widzą w niej drogę. Planeta Zahar powoli powracała do ciszy. Ogień zgasł, ale jego obecność pozostała w piasku, powietrzu, sercach świadków. Aurora stała jeszcze przez chwilę, wpatrując się w miejsce, gdzie spoczywała kula energii. Wokół niej nie było już kadetów pełnych pogardy, byli strażnikami, odmienionymi doświadczeniem, które przekroczyło granice nauki i dyscypliny. Nikt nie mówił, ale wszyscy czuli, że historia się nie zakończyła, raczej właśnie się rozpoczęła. Komendant Sarel podszedł do niej w milczeniu. Twoja obecność zmieniła więcej niż tylko wyniki testu, powiedział cicho. Zmieniliśmy sposób patrzenia na wszystko, co nazywaliśmy postępem. Aurora skinęła głową. Wystarczyło słuchać.
Ich rozmowa nie potrzebowała wielu słów. Między nimi była nić porozumienia, tkana z pamięci, pokory i odwagi. Sarel wiedział, że jego czas jako nauczyciela dobiegł końca. Teraz to on musiał uczyć się od niej. Kadeci zostali wezwani do powrotu na orbitę. Ale zanim opuścili powierzchnię planety, każdy z nich pochylił się nad piaskiem, gest pokory wobec czegoś większego. Korzał, który jeszcze niedawno chciał ją upokorzyć, stanął twarzą w twarz z Aurorą. Przepraszam, że nie rozumiałem, że bałem się tego, co inne. Ona nie odpowiedziała słowami, ujęła jego dłoń i delikatnie położyła ją na piasku. I wtedy poczuł ciepło, nie od słońca, ale od środka. W tym samym czasie na orbicie toczyła się gorąca debata. Główna rada analizowała dane, które przeczyły ich dotychczasowym teoriom. Czy to niebezpieczne? Czy ludzie ukrywali tę technologię? Czy Aurora Vega jest pionkiem, czy prorokiem? Nikt nie znał odpowiedzi, ale jedna decyzja zapadła jednogłośnie: trzeba ją obserwować. I może poprosić o pomoc. Po raz pierwszy w historii galaktyki centrum władzy czuło się bezradne. Po powrocie na statek szkoleniowy Aurora usiadła sama w jednej z kabin obserwacyjnych. Przez panoramiczne okno widziała, jak powierzchnia Zaharu migocze jeszcze słabym światłem. Jej dłoń spoczęła na medalionie, który teraz świecił rytmicznie, jakby odpowiadał na puls samej planety. Wiedziała, że to nie koniec. Piaskara wróciła, ale jej głos musiał teraz rozbrzmieć dalej niż tylko na jednej pustyni. W wiadomościach rozsyłanych po sektorach zaczęły pojawiać się raporty o anomaliach piaskowych na innych planetach. Ziarna, które reagowały na ludzkie ciepło. Skały, które śpiewały pod wpływem dotyku. Aurora otrzymała pierwsze wezwanie. Planeta Serafis, pokryta szklistą pustynią, wysłała sygnał podobny do tego z Zaharu. Komendant Sarel przesłał jej tylko jedno zdanie. Znowu cię potrzebujemy. W hangarze czekał już nowy pojazd, nieoznakowany, dostosowany do jednej pasażerki. Kadenci żegnali ją po kolei, każdy inaczej, skinieniem głowy, dotykiem dłoni, spojrzeniem pełnym szacunku. Korzał stał najdłużej, nie potrafiąc nic powiedzieć. Aurora tylko się uśmiechnęła. Pamiętajcie, czego nauczył was ogień. I nie próbujcie go posiąść. Wystarczy iść z nim. Statek wystartował bez fanfar. Cisza była najlepszym towarzyszem dla tej podróży. A jednak, zanim zniknął z pola widzenia, z silnika wystrzeliła smugę światła przypominająca ten sam spiralny symbol, który pojawił się nad Zaharem. W dowództwie Rady zapadła cisza. Nie ze strachu, z podziwu i z pytania, które teraz zadawali sobie wszyscy. Czy właśnie zaczęła się nowa era?
Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się swoim przemyśleniem w komentarzu. Dzięki twojemu wsparciu możemy opowiadać więcej takich opowieści. Dołącz do grona członków kanału, by mieć dostęp do materiałów zakulisowych i wspierać naszą misję odkrywania najbardziej niezwykłych historii sci-fi. Więcej takich historii nadchodzi. Nie przegap naszej następnej galaktycznej opowieści.